Cześć, witajcie znowu bitwa z kampanii, tym razem z klanem Tilt. Elitarny front, czyli rozgrywki powiedzmy najważniejsze. No i co my tutaj widzimy, to Westfield, mnóstwo chieftainów. Zwróćcie też uwagę, że jeden z naszych chieftainów jest na samym dole, akurat w tym wypadku Luna. Jest to naprawdę bardzo słabe na tej mapie i to są dziwne, nie ma takiej jasnej zależności, dlaczego czasami kogoś z czołgów ciężkich spawnuje na dole, w sensie jeżeli tam jest jeżeli jest więcej czołgów ciężkich, to różnie po prostu wygląda i dlatego między innymi ta mapa nie jest taką fajną mapą do gry. Możecie zauważyć też, że nie posiadamy żadnej artylerii, co sugeruje, że będziemy grać bardzo agresywnie. 4 razy EBR i zobaczcie, że te EBR-y również wszystko idzie tak naprawdę do góry. No i tutaj będziemy zdecydowanie starać się szturmować na przeciwnika. Mamy taki split trochę, czyli część chieftainów pojechała na lewo, między innymi ja, a część bardziej na prawo. No i widzimy, że przeciwnik decyduje się również na bardzo agresywną grę. W tym momencie widzę Chieftaina, strzelam do Chieftaina. Teoretycznie powinienem był strzelić do tego 268V4, ale myślałem, że tutaj reszta moich tutaj kolegów będzie sfokusować Chieftaina najpierw i trochę się nie dogadaliśmy po prostu, ale teraz najważniejsze jest to, że przeciwnik to tak jakby został wypchnięty i przez to, że on został wypchnięty, to my możemy sobie Chieftainami, które mają więcej HP, grać bardzo agresywnie, zbierać na siebie uwagę i kończyć lufy, a przeciwnik cały czas będziemy to jakby my rozdzielać damage, bo zobaczcie, że w tym wypadku Failure oraz Shokish zebrali trochę tego damage'a i oni mogą się schować, a tutaj przeciwnik się nie może schować, bo my to jakby cały czas mamy taką agresję i to jest istotne w takich rozgrywkach klanowych. Ja oczywiście tutaj dobijam lufę, dobijamy kolejną lufę, taki dobry focus fire, teraz 268V4 fokusujemy, celuję go po wazie, strzelam, no i kończymy. Teraz znowu Chieftaina, zobaczcie, jak szybko te czołgi tak naprawdę spływają i osoby, które mają HP, jadą po prostu dalej. Jedyny błąd tutaj, że Joseph chyba powinien był strzelać do tego 268V4. Ja teraz też trochę popełniłem błąd, bo obróciłem wieżę tak, że te Chieftainy mogły do mnie strzelać, ale totalnie nie spodziewałem się, że one wszystkie akurat do mnie strzelą. Mimo wszystko po prostu posiadaliśmy więcej czołgów. Teraz bardzo istotny tutaj element był, bo tak jak już mówiłem wielokrotnie, na froncie elitarnym, jeżeli nasz czołg zginie, to zostanie on zablokowany na 72 godziny lub mniej, jeżeli mamy wykupiony jakiś bonus taki klanowy, zainwestowane te punkty, z bitew na froncie elitarnym. To znaczy, jeżeli w tym wypadku ten EBR zabił naszego EBR-a, no to on tak jakby blokuje ten czołg, albo zabił mnie i ja nie mógłbym wybrać przez 72 godziny, powiedzmy, tego pojazdu na prowincję, w sensie na bitwę o prowincję na tym froncie elitarnym. I to jest no, bardzo istotne po prostu, żeby cały czas tutaj przeżywać i ja teraz nie będę decydować się na jakiekolwiek ryzyko, aby gdzieś tam powychylać, zrobić jakiś damage, tylko tak naprawdę uciekam i Nie chce zginąć. I to tak naprawdę jest bardzo kluczowe. Też chcę się odnieść do tego i troszeczkę do filmu VDR-a, który mogliście oglądać, ale to zrobię w kolejnej bitewce. Ok, jesteśmy teraz w drugiej bitewce na Zatoce Rybackiej. Również naszym przeciwnikiem jest klan Tilt. Przypominam, że to jest niemiecki klan z tej drużyny Raid, która w ostatni turniej wygrała z nami w finale, więc naprawdę powiedzmy, to w sumie na dzień dzisiejszy, czyli na przedostatni dzień kampanii, mamy podobną ilość punktów i rywalizujemy o pierwsze miejsce w kampanii. Na razie według rankingu tutaj wygrywamy. Pytanie, jak się skończy jutrzejszy dzień, bo jutrzejszy dzień będzie najważniejszy. I ciekawe, komu uda się wygrać tę kampanię, bo jest tylko wyłącznie tutaj gra pomiędzy nami i Tiltami. Ale nawiązując jeszcze tutaj do filmu VDR-a, otóż ja go obejrzałem oczywiście, również skomentowałem. I jeżeli pytacie się o jakąś opinię czasami na streamach odnośnie tego wszystkiego, to ja uważam, że VDR poruszył temat taki, który nie dla każdego wydaje się taki oczywisty i tak naprawdę to zarzucił tylko wyłącznie trochę Wargamingowi, że nie było na przykład nowego czołgu na kampanii, co się absolutnie z tym zgadzam i uważam, że ta kampania, która jest właśnie teraz i na poprzedniej kampanii również nie mogłem zdobyć tak naprawdę żadnej takiej nagrody, jeśli chodzi o czołg, co jest zdecydowanie słabe. Również te wszystkie inne nagrody, które tam można sobie skraftować czy coś, to posiadam oprócz tego typka 62. No i to jest jedyny czołg, który w tych dwóch kampaniach tak naprawdę mogłem sobie jakoś zrobić. Bitwa bardzo dynamiczna, ale jeszcze tutaj odnośnie tego wszystkiego, całego zamieszania z tym, że klany boostują inne konta czy coś, to jest oczywiście w tym dużo prawdy, tak jest, możecie nawet sami popatrzeć na jakieś aukcje. Znam też osobiście, że w niektórych klanach takie coś występuje, ale nie będę oczywiście tutaj wymieniał żadnych. Również też musicie brać pod uwagę to, że zasady tej kampanii są naprawdę słabe, ponieważ tak naprawdę według regulaminu kampanii nie ma takiego jasnego stwierdzenia, że nie można grać na innych kontach, przez co sporo klanów, w zasadzie w tych topowych klanach to praktycznie każdy klan gra i zamienia się kontami, bo na przykład mamy określone osoby, które grają na EBR-ach czy coś i te EBR-y mają zablokowane, lub Wargaming tutaj świetnie zadecydowało, aby dodać te takie boostery, które są limitowane i nie są od niczego zależne, tylko każde konto posiada ileś tych boosterów. No i to też powoduje, że te boostery dają naprawdę sporą przewagę w bitwach, więc gracze tym bardziej zamieniają się kontami. Uważam, że to jest trochę taka paranoja, I to wygląda naprawdę słabo. Ja tutaj nigdy nie zgodziłem się, aby grać kampanię na innym koncie, jeśli chodzi o to, i bardzo mi się to nie podoba, a wielokrotnie nawet czy to od swoich dowódców, ja czy Pawian mieliśmy takie propozycje. No i tak naprawdę to by było na tyle. Bitewka była tak szybka, że nawet nie zdążyłem za bardzo jej skomentować, po prostu zagraliśmy bardzo agresywnie i to się opłaciło akurat w tym momencie, jednak przy takiej dłuższej grze, bardziej pozycyjnej, nasz zestaw czołgów nie był wystarczająco odpowiedni, aby grać tak jakby taką kontrolę obu stron i oddawaliśmy od razu jedną flankę, więc było sporo w tym ryzyka, ale się po prostu opłaciło. Na kampanii często spotykamy się z takimi zagrywkami, powiedzmy na jedną kartę, bo gramy z tymi klanami tak naprawdę mnóstwo razy i nie jesteśmy w stanie grać ciągle tych samych rzeczy, dlatego czasami warto zaskoczyć jakąś taką agresywnością, trochę takim niespodziewaną taktyką przeciwnika i łatwo można taką bitwę wygrać. Więc dlatego zdecydowaliśmy na agresywną grę między innymi. No i mam nadzieję, że wam się to podobało. Jak już się z wami będę w sumie żegnać, to elo.